2 października o godzinie 19 na scenie Teatru Polskiego na Świebodzkim odbędzie się premiera spektaklu Ja w wykonaniu Białoruskiej Niezależnej Grupy Teatralnej.
Na Festiwal Niezależnej Kultury Białoruskiej w tym roku zaprosiliśmy legendarną grupę teatralną Kupalowcy, która powstała na bazie tych aktorów z pierwszego teatru białoruskiego, akademickiego teatru, dyrektor którego Paweł Łatuszka był zwolniony, a aktorzy w protest chcieli wyrazić protest przeciwko reżimu tego zwolnienia i też odeszli z teatru.
Chcę się przedstawić taki projekt, który nazywa się Ja, to znaczy ja. <laughs> To chodzi o dzieciństwie. Te wspomnienia, oni mogą być jakby źle, mogą być jakby same takie piękne wspomnienia z dzieciństwa, może być trudne, jakiś gwałt, czyli po prostu jakby w dzieciństwie jest, każdy dzień jest jakim innym. I chcę się wracać te wspomnienia, dlatego że myślę, że w głowie człowieka oni są, ale my jakby nie tak często jakby wykorzystujemy, jakby czy jakby idziemy z tym, jak kiedy rodzice nie lubią swoich dzieci i kiedy nie mówią do nich, wszystko będzie dobrze, podtrzymuję cię we wszystkim, ty jesteś super, kocham cię. To jakby trudne, trudne słowo, kocham cię. Mówić każdego dnia, pamiętać o tym. No po prostu chcemy się, żeby z nami pobyliśmy te półtorej godziny, żeby trochę wracali do dzieciństwa.
Idea festiwalu Niezależnej Kultury Białoruskiej to jest przede wszystkim pokazać wrocławianom tę sztukę białoruską. Przyjeżdżają artyści, graficy i tak dalej, ale w obecne dni, w tą sytuację, w którą teraz znajduje się naród białoruski, to jeszcze dobra okazja, aby wrocławianie przekazali swoją solidarność, żeby zapytali aktorów, którzy nie mogą występować na Białorusi, co się dzieje, jak tam, czy protesty nadal trwają i jak możemy wesprzeć naród białoruski.